Roman, cieszę się, że się dzisiaj spotykamy na krótko pogadać o niepowodzeniach.
<laughs> Ja lubię o niepowodzeniach. Ktoś mi nawet ostatnio powiedział, gość, który naprawdę ma miliony i to duże miliony, powiedział mi, naprawdę się nauczyłem więcej na niepowodzeniach niż sukcesach. Tak mi powiedział.
Ale chyba pod takim warunkiem, że coś z tego można wyciągnąć, nie? A dzisiaj pogadamy trochę o niepowodzeniach ludzi w sprzedaży, bo są, ale można coś z nimi zrobić, nie?
No właśnie. Tak, to prawda. Wiesz co, chociaż ja spotykam ludzi, którzy więcej odnoszą sukces niż go nie odnoszą, ale ciężko na to muszą pracować, nie? To nie przychodzi od tak, oczywiście, nie?
Chciałem, żebyśmy pogadali o takich trzech rzeczach. Rozmawialiśmy wcześniej o tym, że są rzeczy, które tutaj na poziomie naszego nastawienia, mentalu, psychologii przeszkadzają i są takie na poziomie naszych skills i umiejętności. I pogadamy o przekonaniach, o entuzjazmie, o motywacji, o budowaniu zaufania i relacjach, braku dojścia do bólu klienta i o prezentacjach i o tym, jak one wyglądają. Więc zaczynamy zaraz od wątku dotyczącego skillsów, budowanie zaufania i relacji. Gdzie tu jest problem, czemu tutaj dochodzi do niepowodzeń? Gdzie tutaj wysiadają?
Tak, wiesz co, musimy sobie wziąć pod uwagę jedną rzecz, że człowiek sprzedaży, czyli który żyje ze sprzedaży, obojętnie jakbyśmy nazwali jego stanowisko, nie? Czy doradca, czy przedstawiciel, czy dyrektor handlowy, menedżer, jakkolwiek byśmy go nie sprofilowali, to jest zawód, nie? Czyli patrzymy na niego w kategorii zawodu. Nie? Moim zawodem jest bycie trenerem sprzedaży, twoim zawodem jest bycie psychologiem, psychologiem biznesu, psychologiem rozwoju. I żeby robić zawód, który my robimy, to z łaciny profesja, to właśnie trzeba zrozumieć, że profesjonalizm polega na tym, że ja pracuję na bardzo konkretnych umiejętnościach. Sebastian, nie? Żeby dzisiaj szkolić tak jak szkole, zrobiłem szkołę trenerów Preceptor, miałem zajęcia z generałem Polko, jeśli chodzi o przywództwo, zrobiłem kurs teatru impro, zajęć aktorskich, cały czas inwestuję w siebie, zrobiłem, tak się trochę chwalę, ale chcę pokazać, o co mi chodzi, warsztaty zbudowania zaufania do siebie i wcześniej 13 lat studiowałem, żeby mówić do ludzi, żeby oni mnie rozumieli i chcieli mnie słuchać. Więc zawód, który robię, jest zawodem, który jest oparty na bardzo konkretnych umiejętnościach. Wtedy jestem dobry w tym, co robię. Chirurg, neurochirurg, szewc.
Człowiek sprzedaży. I człowiek sprzedaży, ekspert sprzedaży to jest dokładnie to samo, o czym mówisz, tak?
Jak? Dokładnie to samo. I widzisz, i gdyby tak było, to by było cudownie. Natomiast ludzie idą do sprzedaży i żaden z nich się nie przygotowuje do tego, żeby być sprzedawcą.
Taka, powiem wam tylko taka drobna historia. Miałem dwóch ludzi, 18-latków na sali szkoleniowej, całkiem niedawno, siedzieli w pierwszym rzędzie. Ja mówię, chłopaki, od kiedy wy pracujecie? A dosyć ciężka branża, dlatego że branża budowlana, nie? Hurtownia budowlana, czyli obsługują dekarzy, obsługują, wiesz, kierowników budów i tak dalej, nie? Ja mówię, a powiedzcie mi, chłopaki, kto was przygotowywał do tego, żeby być sprzedawcą, nie? Jakbyś zobaczył ich miny, ale w ogóle o czym ja do nich gadam w ogóle, nie?
Okej. No to dużo więcej.
To było, wiesz, ja mówię, no poznaliśmy produkty. Ja mówię, no to możecie być serwisantami. A teraz powiedzcie, kto was przygotował do tego, żeby sprzedawać.
No tak.
No i miny, wiesz, no wyobraź sobie, gościu przychodzi na neurochirurgię, dzwoni, ordynator wychodzi, mówi, będę kroić u pana. Nie, no i to jest dokładnie sytuacja ludzi sprzedaży, czyli nie pracujemy na umiejętnościach, czyli pracujemy na intuicji, pracujemy na świadomości, powiedzmy sobie, wynikającej z doświadczenia, na inteligencji.
No tak. Mniejszej lub większej.
No, nie pracujemy na umiejętnościach, nie?
No i jedną z tych umiejętności, do której chciałem dotknąć, to jest ten element budowania zaufania i relacji, tak? Tutaj jest deficyt. Powiedz mi, dlaczego on jest deficytem, co się tutaj dzieje i czego nie rozumieją ludzie albo nie wiedzą po prostu w kontekście budowania zaufania z klientem.
Pierwsze to jest kluczowe i najważniejsze, nie? Jeżeli chodzi o tą umiejętność, o której mówisz, czyli budowanie relacji. Nie? Zobacz, że od tego się wszystko zaczyna. Jak wchodzę na spotkanie do klienta, dzwonię do klienta, tak, piszę nawet maila, nie? I gdy nie potrafię sprawić od samego początku, że on mi ufa i mnie lubi, czyli nawiązać ze mną więź owocującą zaufaniem i sympatią, to de facto potem nie przejdę dalej. A jak przejdę, to tylko dobrze, my już mamy, dobra, wysłucham pana, dobra, to my się zastanowimy, bo zaufanie i sympatia są kluczowe. Ty też kupujesz od ludzi tylko i wyłącznie, którym ufasz i których lubisz. Nie?
Tak.
Jeżeli masz przed sobą sprzedawcę, doradcę, firmę, której nie ufasz albo ich nie lubisz, no to nie kupisz, choćby nie wiadomo, co mieli. I teraz na czym polega problem? Problem polega na tym, że handlowiec, sprzedawca, menedżer, doradca bardzo często myśli sobie w głowie, no to ja jestem relacyjny, nie? Ja jestem relacyjny, więc ja buduję relacje. Drugi sobie myśli, ja raczej jestem introwertykiem, nie? I będzie mi ciężej budować relacje. Najważniejsze w sprzedaży jest zrozumieć, że relacje to nie jest kwestia ekstrawertyka czy introwertyka, że to nie jest kwestia charakteru bądź osobowości, ale relacje to są bardzo konkretne umiejętności. Zobacz, my akurat jesteśmy ekstrawertyczni, ale pewnie i ty, i ja mamy przyjaciół w swoim gronie, którzy są totalnie inni od nas, a z którymi uwielbiamy być.
Absolutnie.
Nie? Dlaczego? Bo oni inaczej budują relacje. Nie?
Więc relacja jest konkretną umiejętnością, konkretnym zbiorem zachowań, dzięki którym, gdy je zastosuję, ktoś mi ufa i mnie lubi. No zobacz, nie wiem, już tylko chciałbym też ciebie o coś zapytać, bo przed tym spotkaniem miałem bardzo ważną rzecz w głowie i mówię, muszę cię zapytać przy najbliższej okazji, ale teraz chciałem ci tylko powiedzieć, że jak patrzysz na tych relacyjnych, nie, mówisz sobie, wow, jak on buduje relacje, to nie jest tak, że on wyciąga serce na wierzch, mówi, patrz jaki jestem, tylko ma jakieś bardzo konkretne zachowania. I teraz biorąc te zachowania i modelując te zachowania, jesteśmy w stanie ich się nauczyć, zaadoptować do siebie i zaaplikować w rzeczywistość, jeżeli są uniwersalne, dzięki czemu możemy również budować zaufanie i sympatię jako na przykład introwertyk, jako na przykład lew, pingwin, sowa, czy jakkolwiek tam, jakikolwiek. Nie. Ale to nie wszystko, Sebastian. Mi się wydaje właśnie, i tutaj idę do pytania do ciebie, wiesz, bo mi się wydaje, że w sprzedaży, jeżeli chodzi o niepowodzenia, to nie tylko relacje, nieumiejętność słuchania klienta albo prezentacji wartości, jeżeli chodzi o klienta, to są kluczowe rzeczy. Ale wydaje mi się, że najczęściej ludzie sprzedaży, jeżeli można powiedzieć legną, czyli poległ, bo polegają to, że ufają, ale legną najczęściej wtedy, kiedy nie dowozi, nie dojeżdża głowa. Tak jak piłkarze na boisku mają kapitalne umiejętności, ale coś się stało w szatni, że głowa nie dojechała, nie? A co według ciebie w tej głowie, nie? Co według ciebie w tej głowie jest takie kluczowe, bo ty jesteś od głowy specjalistą, uwielbiam cię słuchać.
<laughs> To jest, ja jestem od głowy, to jesteś od rąk. Nie, ja jak gdyby nawiążę do tego, co ty powiedziałeś, myślę, że to jest bardzo istotne i bardzo trafne dla mnie, że to jest zawód, a zbyt często on jest traktowany jako coś przejściowego, zrobię, pobawię się w sprzedaży i to wymaga konkretnych umiejętności, tak jak powiedziałeś, budowanie relacji. Jak gdyby ja byłem w stanie zidentyfikować u siebie, na czym to polega, że ja jestem w stanie budować te relacje, nawiązywać te relacje, a jak jesteś w stanie zdekodować, to możesz się tego nauczyć, bez względu na to, jaką masz osobowość.
Tak.
Niektórzy będą w tym lepsi, niektórzy gorsi, ale jakieś zasady będą. Z mojej perspektywy takiej psychologicznej, czasami zanim w ogóle do tego dojdzie, jest problem, tak?
Tak.
Czyli ludzie często nie mają szansy na zbudowanie relacji, bo są pełni różnego rodzaju przekonań na temat samych siebie, na temat produktu, na temat rynku i tak dalej i z tym przychodzą do klienta. I teraz jak ktoś uważa, że jego produkt jest za drogi, na przykład, co relatywnie rynkowo, obiektywnie nie musi być ani prawdą, ani kłamstwem, to po prostu jest jaki jest, bo cena jest jaka jest. To jeżeli ktoś ma do tego takie nastawienie i uważa, że produkt jest za drogi, czyli w tym negatywnym znaczeniu, to on będzie w jakiś sposób wpływał na tego klienta, bo on na czole ma napisane nawet tego, co nie widać, że ja nie wierzę, że ten produkt jest w odpowiedniej cenie dla ciebie.
Mhm. Mhm.
I teraz O zmianie przekonań, tych dotyczących tego, czy ja jestem dobry, czy nie, czy mam umiejętności, czy nie, czy potrafię budować relacje, czy nie, bo ktoś może potrafić, ale nie wierzyć w to i też to będzie do kitu szło, decydują przekonania.
Mhm. Mhm.
I teraz przekonania się nie da w minutę zmienić, ale można coś zrobić i moim zdaniem jednym z tych, które powiedzmy dotyczy ceny, tak? Jeżeli ktoś uważa, że produkt jest za drogi, to będzie go blokowało, to jest zastanowienie się, wyciągnięcie sobie czasami kartki papieru i zapisanie sobie, dobra, dlaczego ten produkt nie jest za drogi, albo dlaczego on ma odpowiednią cenę. Wypisanie argumentów, tak jak ty byś chciał kogoś przygotować do tego i komuś zaargumentować, że ta cena jest adekwatna, że jest dobra i tak dalej. I to jest trochę takie ćwiczenie i praca nad sobą, coś bardzo praktycznego, że ty zanim dojdzie do ciebie ta myśl przed spotkaniem, że ten produkt jest za drogi, to robisz sobie analizę tego, stawiasz się w roli kogoś, kto jest obrońcą tej wartościowej, właściwej ceny i listujesz argumenty, które są za tym, że ta cena jest odpowiednia, adekwatna i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I teraz to jest mały zabieg taki psychologiczny, ale on już pomaga zmienić perspektywę i spojrzeć z innej strony na coś, co masz często tak głęboko u siebie zakorzenione, że cena jest za droga, albo ja nie mam wystarczających kompetencji, albo jeszcze lepsze, nie potrafię sprzedawać.
Mhm.
Sprzedaję, ale tam nie potrafię sprzedać, więc wydaje mi się, że to jest jeden z tych elementów. No ale z ceną to też jest związana inna rzecz. I teraz ja Cię chciałem o to zapytać.
Mhm.
Mówiliśmy kiedyś o bólu klienta, że ludzie w sprzedaży nie potrafią docierać do bólu klienta.
Mhm.
Co to w ogóle ten ból klienta jest? Jak do niego dotrzeć?
Mhm. Tak, wiesz co, jeszcze tylko nawiążę do tego, co ty powiedziałeś o tych przekonaniach. Też uważam, że one są kluczowe. Tutaj masz w 100% rację, nie? Dlaczego one są kluczowe? Dlatego, że przekonania uruchamiają działanie albo go nie uruchamiają, nie? No, bo działanie wychodzi z przekonania.
Jeszcze bym dodał psychologicznie trochę tutaj jako ten, wiesz, upierdliwy, przekonania wpływają, czyli nasze myślenie na nasze emocje, a emocje wpływają na działanie.
Aha. Aha.
Czyli uwierzysz, że jeżeli wierzysz, że produkt jest za drogi, to moje emocje będę przygnębiony, będę, wiesz, zestresowany, albo będę czuł smutek, albo frustrację i tak dalej, a jak działasz z poziomu frustracji, albo działasz z poziomu rezygnacji, no to twoje zachowania i działania będą takie, a nie inne, nie?
Tak. Tak, a nawet z poziomu racjonalnego przekonanie może sprawić, patrz, że w ogóle nie wyjdę, że tak powiem, na ring, nie? Bo jeżeli ja mam przekonanie, konkurencja ma lepiej, jeżeli mam przekonanie, że on bierze już od kogoś innego, jeżeli mam przekonanie, że on zawsze się czepiał, to ja w ogóle do niego nie pojadę, nie? Będzie to też miało, jakby powiedzieć, wpływ na moje emocje, bez żadnego ale to w ogóle na poziomie takim racjonalnym to nie uruchomi. No super to jest, nie?
<laughs> kurczę, ja mam takie, nie? Ile my mamy takich przekonań, które ktoś nam powsadzał, typu chłopaki nie płaczą, nie? No to jest przekonanie, a potem unicestwiamy połowę siebie i rzeczywiście chłopaki nie płaczą, tylko się wieszają właśnie dlatego, że nigdy nie zapłakali wcześniej. Ile dziewczyn słyszało, nie złość się, złość piękności szkodzi, nie masz czym szastać przecież, nie? Coś takiego. No tego słyszeliśmy naprawdę na potęgę i tego Tak, tego typu przekonania mamy też w głowie, czyli głowa, zobaczcie, mamy umiejętności i mamy głowa, to jest klucz, przekonania jest jednym z tych, ale jak ból to jest coś, co kryje się pod potrzebą.
Jest to ważny wątek, nie? Ból, no.
Ból to jest coś, co kryje się pod potrzebą. Teraz zobacz, nie? Jeżeli ja sprzedaję mieszkanie, nie? I rozmawia ze mną agencja nieruchomości, rozmawia ze mną po to, żeby ją wybrał do tego, żeby ona sprzedawała moje mieszkanie na wyłączność, nie?
Mhm.
I ona bada mi potrzeby, mówi: panie Romanie, a na czym panu szczególnie zależy, jeżeli chodzi o sprzedaż tego mieszkania? Mówię, na tym, żeby się szybko sprzedało. To oni, zobacz, dotarli do mojej potrzeby.
Mhm.
Nie? Potrzeba to jest coś, co wynika ze mnie, kiedy ktoś mnie pyta, a na czym panu zależy, co jest dla pana ważne, na co pan będzie zwracał uwagę, czego unikać, proszę powiedzieć.
Mhm.
I to, co ja mówię, to jest moja potrzeba na tym momencie. I wielu akurat tutaj kończy. Nie? A, no to wie pan, my bardzo szybko sprzedajemy. O, proszę pana, my jesteśmy taki Stevie Lopez, o nas mówią w mieście, stróż pędzi wiatr, o, po prostu że prędkość wiatru, nie? I zaczynają przed klientem mieć tak zwane gadane. A co zrobi dobry handlowiec? Dobry handlowiec wie, że potrzeba to nie jest wszystko, co sprawi, że on będzie miał sukces, dlatego że do potrzeby dojdzie prawdopodobnie każdy inny, który będzie z gościem, z klientem będzie rozmawiać.
Mhm.
Więc mądry handlowiec zejdzie pod potrzebę. I na przykład zadając takie pytania, niech mi pan powie, bo chcę naprawdę dobrze zrozumieć pana sytuację.
Mhm.
A dlaczego akurat teraz, w tym momencie, to wiem, pozornie głupie pytanie, ale dlaczego akurat teraz na tej sprzedaży mieszkania tak bardzo panu zależy? I teraz to, co on usłyszy, to jest właśnie ból. Na przykład powie, no wie pan, bo córka wyjechała na studia do Holandii i potrzebuje sfinansować jej cały pierwszy rok z góry, no potrzebuje upłynnić gotówkę. Czyli co jest jego bólem? Jego bólem jest coś innego niż szybka sprzedaż mieszkania. On chce być dobrym ojcem. Albo nie wiem, rozwodzę się, musimy podzielić majątek, żebym nie był stratny. Co jest jego bólem?
Mhm.
Bycie stratnym, ale powiedział to na zewnątrz, mówiąc szybko sprzedać. I teraz jeśli dobry handlowiec zejdzie pod potrzebę do bólu, to potem już ma z górki, ale jak z mojego doświadczenia wynika, że może 3 do 4% schodzi do bólu klienta, nie?
Tak. Czyli to jest tak, że tym kluczowym elementem jest to, żeby zapytać o to, jaki jest powód tego, co jest tą potrzebą, która gdzieś tam się dzieje.
Tak.
No i trzeba do tego zbudować jakąś relację, zaufanie, żeby ktoś mógł się otworzyć i powiedzieć szczerze.
Tak. Tak, dokładnie, dokładnie. Nie? Czyli ból to jest why potrzeby.
Nie?
A,
To jest dlaczego potrzeby i jak my zejdziemy.
mhm.
Są różne sposoby. Na przykład, no jeszcze raz podam ten, który ja powiedziałem, zadam pozornie głupie pytanie. Ale to wiecie, to jest super, dlatego że nawet mówisz, zadam pozornie głupie pytanie, to już klient nie powie, o jakie głupie pytanie, no bo ty to powiedziałeś, to się nazywa wyrwanie żądła, nie?
Mhm.
Zadam pozornie głupie pytanie, ale bardzo mi zależy na tym, żeby zrozumieć pana sytuację. A dlaczego akurat teraz, w tej sytuacji, ta szybkość sprzedaży jest taka kluczowa? Albo, a proszę mi powiedzieć, bo chcę dobrze zrozumieć, czyli gdyby pan szybko teraz nie sprzedał, to co się będzie działo?
Jeszcze głębiej. Idziemy w ból, pogłębiamy ból.
Czyli mówię dokładnie o swojej córce i o Holandii, nie? Natomiast na różne sposoby możemy do tego dojść. To jest bardzo fajna umiejętność.
No to ważny drugi element.
A powiedz mi, a co ty myślisz o tym, bo ja też widzę właśnie, a powiedz mi, co ty myślisz o entuzjazmie w sprzedaży dzisiaj, o optymizmie, bo mnie bardziej interesuje głowa niż techniki, bo dla mnie techniki są drugorzędne.
To ja, dla mnie, ale widzisz, to jest bardzo ciekawe, bo teraz nawet jak jest głowa działa, to bez tego, co ty powiedziałeś, to można strzelać gdzieś tam i chyba dochodzimy do, znaczy ja uważam w ogóle, że entuzjazm na przykład jest bardzo ważnym elementem.
Tak. Mhm.
Kiedyś lata temu na Uniwersytecie w Chicago były prowadzone badania dotyczące sprzedaży. Jednym z ciekawych wniosków, tam nie wchodząc w detale już, było to, że sprzedaż to jest umiejętność transferu entuzjazmu.
Mhm. A.
Transferu entuzjazmu, tak? Czyli jeżeli my jesteśmy w stanie transferować na kogoś swój entuzjazm, i tutaj ważna uwaga, to nie jest ten taki stereotypowy amerykański hura, tutaj, to pozornie głupie pytanie panu zadam, dlaczego akurat teraz?
Super. Tak.
To wcale nie chodzi o to, bo osoba, która ma osobowość bardziej introwertywną, nie będzie tak robiła, bo to będzie dla niej trudne albo się będzie wypalała.
Mhm.
Znam taką historię, która to dobrze obrazuje, jest jednocześnie odpowiedzią, jak to robić, żeby mieć entuzjazm, bez względu na osobowość, jaką masz. Znana stara książka sprzed 100 lat, Jak przetrwać i odnieść sukces w biznesie. Napisał Frank Bettger, w branży ubezpieczeniowej bardzo znana. Jedna z jego historii początkowych tam mówi o tym, jak był w drużynie baseballa i go z niej wyrzucili. Jak zapytał dlaczego, to go wyrzucili za brak entuzjazmu.
<chuckles>
Na co on tego swojego trenera, który go wyrzucił, zapytał, no dobra, ale brak entuzjazmu, to jak ja mam mieć ten entuzjazm? A on mu powiedział, i teraz bardzo ważne słowa, żeby być entuzjastyczny, trzeba działać z entuzjazmem.
Tak.
Ja pomyślałem, jaka to jest prawdziwa rzecz, a co to znaczy działać z entuzjazmem? Uśmiechnąć się. Ja w Tajlandii mieszkam teraz, tutaj to jest kraj uśmiechu, tak? Wszyscy się uśmiechają. Czy to cię napawa optymizmem i dobrym nastawieniem? No cały czas cię napawa, bo nawet jak ci mówią nie, to z uśmiechem. Więc uśmiech to jest okazanie entuzjazmu.
Mhm.
Trochę energii w głosie. Jak robisz energię w głosie? No po prostu robisz ją, mówisz głośniej, z większą chęcią, jakbyś się cieszył z czegoś.
Mhm.
Czyli to są takie kompetencje, których można się nauczyć, Uważać, żeby nie przesadzić, żeby nie brzmieć generalnie jak nie wiadomo kto i to nie jest wasze, ale to się robi, entuzjazm się robi i on jest bardzo potrzebny, szczególnie w sytuacji, kiedy trafiasz do klienta i on już sam jest zgaszony, bo on ma trudne życie, bo już jesteś dziesiątym, bo ma szefa, który jest upierdliwy, bo wszystko jest dla niego drogie i nie wie, co zrobić.
Tak.
Jeszcze jak ty trafisz do niego smutas, bez entuzjazmu, no to jest gorzej. Jak trafisz z uśmiechem chociażby i z takim adekwatnym do twojej osobowości, ale z uśmiechem, no to wszystko się dzieje lepiej, przynajmniej ktoś z tobą porozmawia i nawet jak ci odmówi, to on się będzie czuł lepiej, bo może nie odmówi nie tobie, tylko ofercie i tylko dzisiaj, a nie w przyszłości, nie? Więc to jest moja taka perspektywa na to, nie?
Mam suchara. Mam suchara. Mogę suchara powiedzieć, czy to nie wypada w takim towarzystwie?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Znany, ale właśnie bardzo, bardzo, bardzo go lubię. Spotyka się dwóch kumpli, jeden wesoły, drugi smutny, nie? No i ten wesoły mówi, stary, co u ciebie? A idź, ty, mówi, padaka, kurna, z dzieciakami się nie dogaduje, z żoną jeszcze gorzej, w pracy padaka, nie ma sensu, mówi, w ogóle nie ma sensu. A ty, mówi, co ty taki wesoły jesteś? Mówi, stary, kurwa, słonia se do domu kupiliśmy, kurwa. Jak słonia se kupi? A normalnie, wiesz, ty stoi w pokoju, dzieciaki zjeżdżają po trąbie, z żoną na zakupy do Biedry chodzi, torbę niesie, ja pitole, powiem ci, no słoń to skarb. To ten mu mówi, sprzedaj mi tego słonia, uratuj moje życie. On mówi, no wiesz, słoń to skarb, ale mi uratował tobie. To nie, i sprzedał mu tego słonia. Spotykają się za 2 miesiące, ten wesoły jeszcze weselszy, a ten smutny jeszcze smutniejszy, nie? No i ten wesoły mówi, stary, co znowu? A idź ty z tym słoniem. Sra na środku pokoju, kurwa, dzieciaki się go boją, żona śpi osobno, no jest jeszcze gorzej. A ty mu mówi, stary, <laughs> kurwa, z takim entuzjazmem to ty tego słonia nie sprzedasz, wiesz. Sorry, przepraszam, to suchar znany, nie?
No tak.
Ale kurczę, właśnie on pokazuje.
Tak, to też pokazuje tą różnicę, bo okoliczności są takie same, ale podejście do tego.
Tak.
To Roman, ostatnie pytanie moje do ciebie. Mówiliśmy o budowaniu zaufania, bólu klienta, jest jeszcze jeden element, no jak już ten ból jest, coś tam, to ludzie prezentują, tak? Stare historie, korzyści, wartość sprzedaży i tak dalej, coś tu się rozjechało. Dzisiaj się nie sprzedaje tylko korzyściami, no to jak się sprzedaje? Co jest elementem prezentacji tego ostatecznego, tym, który jest właściwy?
Tak, no. Wiesz, ja nawet jestem w stanie przyjąć, że dzisiaj dalej sprzedają korzyści, choć mi się wydaje, że nie. Mogę powiedzieć, że sprzedaję wartość, choć wydaje mi się, że również nie. Jak sobie tak pytam się sam siebie, to bym powiedział umiejętność przekazu tych korzyści i tej wartości. Czyli chodzi o to, żeby tak o tym powiedzieć, żeby po drugiej stronie człowiek nie tylko zrozumiał, że ma wartość. No bo jak mu powiemy, masz wartość taką i taką, masz korzyść taką i taką, to okej.
ale żeby on ją odczuł, nie? Żeby żyjemy w świecie odczuwania, żyjemy w świecie adrenaliny, w świecie TikToka, nie? I w świecie Instagrama, gdzie się już nawet nie przesuwa, co pyka, pyka, szybkim świecie. Ludzie mają wyobraźnię bardzo mocno już odwrażliwioną, w tym sensie, że działają na nas takie obrazy i takie rzeczy, że głowa mała. I gdy w momencie, kiedy wchodzimy z przekazem racjonalnym, no to on trafia, ale nie ma tam emocji, więc kluczem jest wywołanie emocji.
Mhm. No właśnie.
I tutaj różnego rodzaju techniki, nie? Czyli obrazowanie korzyści. Nie? Co innego, kiedy powiesz i dzięki temu będzie pan mógł schować przewody w listwie podłogowej.
Mhm.
A zupełnie kiedy powiesz, wie pan jak to jest, nie? Człowiek za pół roku kino domowe kupuje, kable po podłodze się ciągną i niech teraz biegnie dziecko, nie? No przewróci się, rączkę złamie, ząbki wybije, Boże, nie daj Boże, kino domowe no i zupełnie inaczej, kiedy, no albo storytelling, no to ja uwielbiam, nie? Te storytellingowe metody, możemy sobie mówić wiele rzeczy i tłumaczyć. Tu uwielbiam Jurka Ziętkowskiego, który ostatnio na Power Dayu powiedział kapitalną rzecz, dlaczego storytelling jest skuteczny. Mówi, no możesz przecież tłumaczyć dziecku, nie biegaj, nie wychodź na pasy, na czerwonym nie przechodzimy, a możesz po prostu wziąć brzdąca, postawić przed sobą i powiedzieć, tatuś ci coś opowie. Miałeś kiedyś brata.
<laughs>
<laughs> Słuchaj,
To pasuje do Jurka.
więc tutaj kluczem będzie wywołanie pewnego rodzaju emocji po drugiej stronie, żeby człowiek nie tylko zrozumiał, ale też zobaczył, odczuł i to tutaj jest kluczem. Oczywiście są na to pewnego rodzaju techniki zachowania, jest tego dosyć sporo.
Czyli edukacja znowu, edukacja znowu. No to mi się wydaje, ja bym jeszcze podsumowując trochę powiedział jedną rzecz, która z mojej perspektywy jest ważna przy tym wszystkim.
Tak.
I ona jest oczywiście wyświechtanym hasłem, mówionym przez wszystkich, motywacja w sprzedaży, ale to jest potrzebne, prawda?
Mhm.
I ja jak patrzę na motywację w sprzedaży, to często się popełnia taki błąd, że ludzie, żeby ją mieć, to mają jakieś cele, do których dążą, nie?
Mhm.
I to jest oczywiście w jakiś tam sposób motywujące, ale mało kto się zastanawia nad tym, jakie są konsekwencje negatywne tego, jeżeli czegoś nie osiągną, czegoś nie zrobią.
Mhm.
I my mamy takie dwie motywacje, które związane z tym bólem, o którym ty mówisz. Jedna jest motywacja do, a jedna jest od. Jeżeli człowiek jest w stanie sobie postawić taki cel, do którego dąży, a jednocześnie jest świadomy tego, od czego chce uciec, jakiej sytuacji nie chce w swoim życiu, co jego brak działania albo nastawienie pogorszy w relacjach, w domu, w rodzinie, u niego, w głowie, w jego, nie wiem, przyszłości, to im bardziej my uciekamy od tego, czego nie chcemy, tym szybciej dobiegamy do celu, który chcemy.
Mhm.
I moim zdaniem to jest taki element motywacyjny często pomijany, bo my chcemy osiągnąć, dostać, nagrodzić się, premiować, bonusować, ale to jest czasami za słabe. Jak my wiemy, czego nie chcemy w naszym życiu i od czego chcemy uciec, nie, to jest jeszcze silniejsza motywacja dla mnie, na którą warto czasami zwrócić uwagę.
Mhm.
Nie wiem, jakie jest twoje zdanie.
Nie, no tak. Chociaż i tutaj znowu, nie, ja bym wykorzystał to, co ty powiedziałeś i pojechałbym Badgerem, nie?
Tak.
Chcesz być zmotywowany, nie? Zachowuj się jak człowiek zmotywowany, nie? I dokładnie przez parafrazę to fajnie działa. Co to znaczy zachowuj się jak człowiek zmotywowany? Zróbmy takie koło. To znaczy zachowujmy się jak człowiek, który ma świadomość tego, co robi, czyli konkretnie idzie do przodu, jeżeli chodzi o umiejętności i z drugiej strony cały czas pracuje nad głową, która szczególnie w dzisiejszym świecie, w świecie bani, potrafi robić różnego rodzaju figle, nie? Więc dobry gladiator stoi na dwóch nogach, nie? Jedna to głowa, druga to umiejętności i tutaj, nie, w tym kierunku bym szedł.
Czyli stoi na głowie z nogami. Roman, podsumowując ostatnia rzecz, widzę, że tam masz ładną rzecz na ścianie. Czy to jest to dobrze, co widzę, tam wisi taki facet z tyłu za tobą, ten obrazek?
Tak, wszyscy myślą, że to ja, a ja mówię, że to nie ja, to jest Sebastian Kotow.
Nie, to ty.
Także dostałem od ciebie w prezencie, jak przychodziłeś do mnie na pizzę, nie miałeś co zabrać i wziąłeś ze ściany swój portret.
Tak.
No to wtedy.
Absolutnie. Roman, dzięki serdeczne za rozmowę, do następnego razu.
Wszystkiego dobrego, trzymaj się, Sebuś, trzymaj się.